Ukochani bracia i siostry, jest taka legenda o świętym Janie Apostole, młodzieńcu i ptaku. Gdy święty Jan bawił się z ptakiem, przechodził koło niego młodzieniec i dziwił się, że niby taki pobożny uczeń Pana Jezusa, a zamiast się modlić, to traci czas na zabawę z ptakiem. Wówczas zapytał go Jan: a dlaczego twój łuk nie jest cały czas napięty? A młodzieniec odpowiedział: bo by stracił siłę. Na to święty Jan: więc i ja mam czas na zabawę, abym nie załamał się pod ciężarem pracy i trosk, abym po prostu miał siłę. Ukochani bracia i siostry, przed tygodniem zostaliśmy przez Chrystusa posłani jako apostołowie z konkretną misją. Mianowicie była to misja głoszenia Ewangelii wszędzie i wszystkim napotkanym ludziom. To dobry moment, aby teraz zapytać, jak nam poszło, co się udało zdziałać. Dzisiaj z kolei jesteśmy przez Chrystusa zachęceni do odpoczynku. Niektórzy pewnie w myślach powiedzą: Bogu niech będą dzięki, że ksiądz tak mówi. Może żona w końcu da mi odpocząć, zamiast wymyślać coraz więcej zajęć, zadań do wykonania. Albo w drugą stronę, może mój mąż w końcu pomyśli o jakimś wspólnym wyjeździe na wakacje i naszym odpoczynku, a nie tylko ciągle praca i praca. Jeszcze ktoś inny będzie może myślał, że księża to już nie mają o czym mówić na kazaniach, skoro mówią o odpoczynku. Moi drodzy, tak czy inaczej, chcemy mówić dziś o odpoczynku, do którego niejako zobligował Jezus swoich apostołów. Słyszeliśmy w Ewangelii, kiedy Jezus mówi: pójdźcie wy sami osobne miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Czyli Jezus obligował uczniów do tego, aby po pracy ewangelizacyjnej odpoczęli. Nie tylko apostołom ten odpoczynek był potrzebny. Jezus kieruje tę zachętę również do nas, abyśmy pamiętali, że przeżywamy czas wakacji i pozwolili sobie na jakiś odpoczynek. Odpoczynek, kochani, nie jest luksusem, który przysługuje tylko najbogatszym, ale konieczną potrzebą każdego człowieka. Praca i troska dnia codziennego muszą czasami ustąpić odpoczynkowi. Święty Jan Paweł II pięknie o tym pisał w encyklice o pracy ludzkiej Laborem Exercens. Pisał on tak, że człowiek ma prawo do pracy, ale ma także prawo i obowiązek do odpoczynku.
Pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Te słowa, które słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, idealnie pasują do czasu, który obecnie przeżywamy. W czasie wakacji dzieci mogą zapomnieć o szkole. Wielu zapracowanych ludzi w tym czasie korzysta z długo wyczekiwanego urlopu. Najważniejsze w tym czasie urlopowym to oderwać się od codziennych obowiązków pracy. To wszystko niewątpliwie jest nam potrzebne. Jednak słowa Jezusa są głębsze. Nie chodzi tylko o poczucie luzu i beztroski. Nie chodzi tylko o nic nie robienie. Jezus, mówiąc o miejscu pustynnym, ma na myśli miejsce spotkania z Bogiem, czyli czas na modlitwę. Wyjątkowym czasem udania się na pustkowie jest dla nas wierzących każda niedzielna Eucharystia. To właśnie tu mamy szansę spotkać Boga w naszym zapracowanym i zabieganym życiu. Dziś warto zadać sobie pytanie, jak traktujemy ten święty dzień? Jak traktujemy niedzielę? Jan Paweł II w 1998 roku wydał piękny list apostolski poświęcony świętowaniu Dnia Pańskiego pod tytułem Dies Domini. Papież przypomniał wtedy, że niedziela to Dzień Pana, w którym dziękujemy Bogu za dzieło stworzenia. To Dzień Chrystusa, w którym dziękujemy Bogu za dzieło odkupienia. To Dzień Kościoła, w którym gromadzimy się na mszy świętej i tworzymy zgromadzenie eucharystyczne. To Dzień Człowieka, który przeżywamy z innymi, zwłaszcza z rodziną. Radość, odpoczynek, solidarność. To dzień dni, bo niedziela jest zapowiedzią wieczności. Ukochani bracia i siostry, jak zatem korzystać z odpoczynku? Oczywiście po chrześcijańsku, czyli godnie. Wykorzystać czas wolny tak, aby nie niszczył człowieka, nie niszczył ducha, naszej moralności, energii ciała. Pamiętamy sytuację z królem Dawidem, który na wiosnę nie poszedł ze swoim wojskiem na wojnę, choć był to jego obowiązek. Został w domu, zobaczył przechadzającą się po tarasie mieszkającą po sąsiedzku Batszebę, żonę Uriasza Chetyty, i zapragnął tej osoby. Zgrzeszył z nią, a potem kolejne grzechy, które popełnił, były już tylko konsekwencją tego pierwszego. Jego problemem, pierwszym grzechem nie było cudzołóstwo, ale lenistwo, które doprowadziło do pustki w sercu. A przecież, jak wiemy, natura nie znosi pustki.
Dlatego odpoczynek i rozrywka nie mogą być zgubne pod względem moralnym. Nie można się siedzieć bez końca przed komputerem. Nie można codziennie pić alkoholu na imprezach. Nie można być na dyskotekach <coughs> bez końca. Nie warto marnować czasu na plotkowanie. Czasami chrześcijanie spędzają czas wypoczynku tak, jakby Boga nie było. Tak, jakby Boga wysłali na urlop. To nie jest moralność moslembowa. To jest moralność zaściankowa. Wówczas cofamy się, z pewnością nie idziemy do przodu. Jakże wielu chrześcijan na weekend lub na wakacyjny urlop przestaje być chrześcijanami. Bez modlitwy, bez mszy świętej, bez sakramentów. Tracą tacy ludzie nie tylko zarobione ciężko pieniądze, ale i swoją duszę, a w konsekwencji szczęście wieczne. A Pan Jezus przypomina w Ewangelii. Mówi jakże niesamowite słowa: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. I co wówczas? Czy będziesz miał szansę na życie wieczne? Ukochani bracia i siostry, warto sobie uświadomić, że kryzys świętości niedzieli jest kryzysem tożsamości. Człowiek, który traci wrażliwość na wyjątkowość niedzieli, traci w swoim życiu Boga. Oddala się od prawdziwego celu życia, jakim jest niebo. Niekiedy starsze pokolenie z nostalgią, ja na przykład do takiego już należę, wspominam czasy, w których normalną rzeczą było, że przed południem zawsze się szło w niedzielę do kościoła i nie wykonywało się żadnej pracy poza jakąś pracą konieczną. A ten dzień był przeznaczony na odpoczynek, jak przystało na Dzień Boży. Dzisiaj współczesne czasy niestety jest troszeczkę inaczej. Zaciera się chrześcijański sposób świętowania niedzieli. Okrada się Dzień Boży ze świętości. Czynimy go tylko dniem odpoczynku. Paradoksalnie przez to ten dzień po jakimś czasie staje się zwykłym dniem roboczym. Nadzwyczajny dzień bez Pana Boga bardzo szybko traci swój odświętny charakter. Kochani, mamy teraz czas wakacji. Z pewnością zasługujemy na odpoczynek. Zresztą jest on nam potrzebny do prawidłowego funkcjonowania. Nie zmarnujmy tego czasu. Odpoczynek może być jeszcze bardziej wartościowy i piękny, kiedy zbliży nas do Pana Boga i zbliży nas do siebie nawzajem. Dlatego zachęcam Cię, drogi bracie i droga siostro, abyś dobrze zaplanował, czy to dzisiejszą jeszcze niedzielę, czy tę za tydzień, i spędził ją z Bogiem, a potem z najbliższymi. Niezależnie od tego, czy to będzie wyjazd, spacer, rowery, czy jakakolwiek inna aktywność.
Nie szczędź czasu dla Boga i najbliższych. Ten czas zawsze procentuje. I o tym pamiętajmy. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.